Czasem nasze życie nabiera takiego tempa, że zapominamy o tym, co jest w nim najważniejsze. Ciągła pogoń za karierą, pieniędzmi. Życie pędzi coraz szybciej. Nie ma w nim czasu dla Boga. Wpadamy w błędne koło, usychamy. Odczuwamy dziwną pustkę, którą próbujemy zapełnić. Uciekamy w różne używki. Pojawia się pracoholizm. Przenosimy nasze życie do świata wirtualnego. Zapominamy, że aby żyć naprawdę, potrzebujemy żywej obecności Jezusa w naszym życiu. Panie, daj nam poznać, że to Ciebie pragniemy w naszym życiu, że to Ty jesteś nam potrzebny do prawdziwie szczęśliwego życia.